Temat, nad którym dość intensywnie pracuję od kilku dni i staram się go we współpracy z pozostałymi liderami Konfederacji wypromować tak mocno, jak to możliwe, dlatego że jak dotąd nikt specjalnie się nim nie przejął, nikt o nim nie mówi i cała praca Ministerstwa Finansów nad obłożeniem Polaków nowymi podatkami przebiega w cieniu tematów zastępczych, takich jak konflikty wewnątrz Zjednoczonej Prawicy i przepychanki o stanowisko Ministerstwa Sprawiedliwości czy ministra środowiska. Tymczasem rzeczywistość jest taka, że deficyt budżetowy w tym roku osiągnął już zawrotny poziom 1500 sasinów. Jeden sasin to jest nowa jednostka miary deficytu budżetowego. Jeden sasin równa się 70 milionom złotych, czyli kwocie równowartości pieniędzy zmarnotrawionych przez wicepremiera Sasina przy organizacji wyborów, które się nie odbyły. Pieniędzy zmarnotrawionych w sposób niezgodny z prawem, a nigdy przez Skarb Państwa nieodzyskanych. Jak łatwo możecie sobie policzyć, ile to jest 1500 sasinów razy 70 milionów złotych, ale kwota, no nawet jak na polskie deficyty budżetowe, które nigdy małe nie były, kwota rekordowa. Co w takiej sytuacji przychodzi do głowy premierowi Morawieckiemu i ministrowi Kościńskiemu? Co można zrobić, zaradzić na tak duży deficyt? No oczywiście nie myślą o tym, żeby zredukować wydatki, ograniczyć wydatki Skarbu Państwa na propagandę w telewizji polskiej czy finansowanie lewicowych instytucji kultury. Raczej rozglądają się za nowymi źródłami dochodu i liczą na to, że kolejnym grupom podatników uda się sięgnąć głębiej do kieszeni i wyciągnąć stamtąd poszukiwane przez nich pieniądze. Kilka dni temu został opublikowany projekt nowej ustawy Ministerstwa Finansów. Szeroka, przekrojowa ustawa zawierająca cały szereg nowych zmian. Kiedy się w nią wczytać, to trzeba wyciągnąć dwie podstawowe zmiany. Jedną z nich i tą, która, jeśli przynajmniej o mnie chodzi, najbardziej mrozi mi krew w żyłach, to jest pomysł zniesienia ulgi abolicyjnej dla Polaków, którzy mieszkają w Polsce, a pracują za granicą. Samo pojęcie zniesienia ulgi abolicyjnej brzmi oczywiście enigmatycznie, niezrozumiale i pewnie nawet większość Polaków pracujących za granicą nie wie, o co chodzi. Natomiast niestety, jeżeli to wejdzie w życie, to odczują to w swoich portfelach bardzo boleśnie, dlatego że chodzi, mówiąc w dużym skrócie, po prostu o to, że zdaniem rządu i zdaniem Ministerstwa Finansów, jeżeli ktoś zarabia za granicą i od tych podatków, od tych zarobionych pieniędzy płaci podatki niższe niż od tych samych pieniędzy płaciłby w Polsce, to tutaj w Polsce naszemu fiskusowi tę różnicę pomiędzy tym, co płaciłby w Polsce, a tym, co faktycznie zapłacił za granicą, powinien odprowadzić jako należny podatek na rachunek Polskiego Urzędu Skarbowego. Jest to oczywiście rozumowanie sprzeczne z najbardziej podstawową intuicją, tak? Jeżeli zarabiam za granicą, to płacę podatki za granicą. Jeżeli zarabiam w Polsce, to płacę podatki w Polsce. Ta ulga abolicyjna wzięła się w ogóle stąd, że kiedy kilkanaście lat temu rząd innej ekipy, ale też należącej do postmagdalenkowego układu, usiłował wprowadzić właśnie taką zasadę opodatkowania, że płacimy od tych samych pieniędzy podatki i za granicą, i w Polsce, no to ludzie się po prostu zbuntowali, mieli poczucie, że płacą podwójne podatki, poczucie całkowicie uzasadnione, więc rząd wtedy się niby wycofał z tego, wprowadzając ulgę abolicyjną, ale pozostawiając te przepisy w ustawie, tak żeby jakiś rząd kiedyś mógł do tego wrócić. I właśnie rząd premiera Morawieckiego postanowił teraz wrócić do tego pomysłu podwójnego opodatkowywania Polaków pracujących za granicą. Co to będzie w praktyce oznaczać? No to będzie oznaczać, że część osób pracujących za granicą, pracownicy transgraniczni, tak, mieszkający na terenach przygranicznych, jeżdżący do pracy na co dzień do Niemiec czy Czech, pracownicy sezonowi wyjeżdżający na kilka miesięcy w roku do jakichś krajów Unii Europejskiej, marynarze, kierowcy w sektorze transportowym. No cały szereg grup, które są w takiej czy innej formie formalnie czy faktycznie zatrudnieni przez firmy działające za granicą, zwłaszcza w innych krajach Unii Europejskiej. Wszystkie te osoby mogą się w przyszłym roku obudzić w nowej rzeczywistości, w której ze wszystkich swoich zagranicznych dochodów będą musieli się starannie spowiadać polskiemu fiskusowi. Przy każdym z takich zagranicznych pensji obliczyć, czy czasem nie jest tak, że za granicą płacą mniejsze podatki niż płaciliby w Polsce i ewentualną różnicę odprowadzić na rachunek Urzędu Skarbowego. To będzie wyglądało oczywiście bardzo różnie w zależności od kraju. Jedni odczują to mniej, drudzy bardziej. Natomiast faktem pozostaje to, że jest to ustawa, projekt ustawy zmierzającej do tego, żeby tak naprawdę tych Polaków trochę wykurzyć z kraju. No bo jeżeli patrzymy na to w kategoriach kogoś, kto jedną nogą właściwie już jest za granicą, tak? Pracuje przez dużą część roku w zagranicznej firmie, regularnie kursuje między Polską a jakimś innym krajem Unii Europejskiej, no to jest w takiej sytuacji, że w zasadzie bardzo łatwo, tak, jest mu zmienić miejsce zamieszkania, zmienić na stałe. I w tym momencie przychodzi państwo polskie do tego człowieka, który w wielu wypadkach prawdopodobnie za wszelką cenę usiłuje tutaj pozostać, tak? To znaczy jeździ tam, żeby więcej zarobić, ale chce mieszkać w Polsce, tutaj utrzymuje rodzinę, tutaj robi zakupy i do takiego człowieka przychodzi premier Morawiecki i mówi mu, no dobrze, to ty jeździsz do pracy w kraju, w którym masz wyższe zarobki i płacisz niższe podatki, ale musisz różnicę między tymi podatkami korzystnymi, jakie są tam, a tymi podatkami, jakie mamy w Polsce, ty musisz zwrócić do polskiego Urzędu Skarbowego. Myślę, że wiele z tych osób się po prostu wkurzy i z tych wkurzonych wiele osób postanowi sfinalizować swój proces emigracyjny i po prostu wyjechać z Polski na stałe. Co spowoduje oczywiście, że nie tylko stracą Polski Skarb Państwa straci ten PIT, którego płacą, czy też do tej pory płacili, nie płacili, ale przede wszystkim takie osoby przestaną w Polsce płacić VAT, który uiszczamy robiąc zakupy wszelkiego rodzaju. Przestaną płacić akcyzę, którą płacimy chociażby w cenie benzyny do naszych samochodów. Generalnie wszystko wskazuje na to, że ten pomysł Ministerstwa Finansów nie dość, że wykurzy Polaków z kraju, to jeszcze spowoduje efekt przeciwny do zamierzonego, to znaczy spowoduje spadek dochodów budżetowych zamiast ich wzrostu. To jednak nie jest tak złe jak cała moralna warstwa mówienia Polakom, że w zasadzie im to się opłaca mieszkać za granicą. Tak? To jest oczywiście całkowicie przeciwne wszystkiemu, co rząd PiS obiecywał w kolejnych kampaniach wyborczych. Od pisowców słyszeliśmy, że wprowadzą w Polsce dobrobyt, który sprawi, że Polacy będą masowo wsiadać do samolotów i wracać z powrotem do kraju. Że zrobią wszystko, żeby nie tylko zatrzymać proces emigracji, ale też właśnie zachęcić ludzi mieszkających już na stałe za granicą do powrotu do Polski, zachęcić Polaków, którzy z różnymi kolejami historycznymi losu wylądowali poza Polską, żeby zostali repatriantami, wrócili do naszego kraju. No ta sytuacja, ten nowy projekt Ministerstwa Finansów pokazuje, że realne działania idą w dokładnie przeciwnym kierunku. To znaczy tych Polaków, którzy już są na granicy, tak, że być może niektórzy z nich się zastanawiają, czy nie wyjechać, być może niektórzy z nich mają właśnie widzą dużą atrakcyjność w wyjechaniu na zachód, żeby ich jeszcze popchnąć przez tę granicę i dać im do zrozumienia, że tak naprawdę tam im będzie lepiej. To mi trochę przypomina sytuację z takich dowcipów o kiepskim pracodawcy, tak? Takim pracodawcy Januszu, który proponuje komuś fatalne warunki pracy i mówi mu, no to są może słabe warunki, ale decyduj się szybko, bo mam 3 Ukraińców na twoje miejsce. I niestety to jest komunikat, który rząd polski wysłał wszystkim ludziom, którzy chociaż w jakiejś części pracują za granicą. To był komunikat: no dobrze, tu są fatalne warunki, tu masz wyższe podatki i będziesz musiał płacić od zarobków z zagranicy. Jak ci się nie podoba, spadaj za granicę, mamy 2 miliony Ukraińców na twoje miejsce. Ta populacja ukraińska rośnie z każdym rokiem. W 2019 roku do Polski przyjechało 750 tysięcy Ukraińców. To jest liczba osób, które poprzez Polskę wjechały do Unii Europejskiej i w większości zostało tutaj. Widzimy tutaj tę rozbieżność, tak? W tym, co PiS mówi, że chcą budować Polskę dla Polaków, że chcą budować atrakcyjne warunki dla Polaków, żeby wracali z zagranicy, a tym, co się faktycznie dzieje, bo to, co się faktycznie dzieje, to jest podatkowa motywacja dla Polaków, żeby wyjeżdżali na zachód, a jednocześnie szeroko otwarte drzwi dla imigrantów, tych z Ukrainy, tych z Białorusi, tych również z Azji i z krajów muzułmańskich, dlatego że ich też coraz więcej przyjeżdża do Polski. A rząd polski nie stosuje żadnych narzędzi służących do tego, żeby ograniczyć ten napływ. Mamy już nawet ustawę, która pozwala nałożyć ilościowe, jakościowe limity tego, jakich imigrantów chcemy do Polski przyjąć.
Natomiast żeby te limity się pojawiły, to trzeba wydać rozporządzenie wykonawcze do tej ustawy. Od kilku lat takie rozporządzenie nie zostało wydane. Także widzimy, że tak naprawdę rząd PiS świadomie lub nie realizuje politykę podmiany polskiej populacji, wypchnięcia Polaków na zachód, a przyjęcia na ich miejsce taniej siły roboczej z krajów i Bliskiego, i Dalekiego Wschodu. Co stoi za takim planem? No ja nie chcę popadać w teorie spiskowe. Niestety wydaje mi się, że to jest efektem z jednej strony uległości wobec jakiejś presji międzynarodowej, z drugiej po prostu bezmyślności i zapatrzenia w jakieś wskaźniki ekonomiczne i interesy zagranicznych korporacji, w których interesie jest to, żeby właśnie przyjeżdżała ta tania siła robocza, która będzie Polaków zastępowała, bo ta tania siła robocza ma mniejsze wymagania płacowe, mniej wymaga przestrzegania przepisów pracy. W każdym razie w tym kierunku to wszystko idzie. Na tym jednak nie koniec. Dlatego że zniesienie ulgi abolicyjnej to jest tylko pierwsze z postanowień tego projektu ustawy. Drugim istotnym postanowieniem to jest nałożenie podatku CIT na spółki komandytowe. Spółki komandytowe to jest taki rodzaj spółek, w których część wspólników odpowiada całym swoim majątkiem i za prowadzenie działalności jest tym jakby zarządem spółki decydującym o jej działaniu, to są tak zwani komplementariusze. I druga grupa wspólników, komandytariusze, którzy pełnią funkcję inwestorów, tak, wkładających pieniądze, kapitał w funkcjonowanie spółki. Wielką zaletą takiej spółki komandytowej w porównaniu na przykład do spółki z o.o. było to, że do tej pory te spółki komandytowe były opodatkowane, zyski z nich były opodatkowane tylko raz, czyli przy wypłacie zysków komandytariusze płacili po prostu PIT 19% od tych zysków, w odróżnieniu od spółki z o.o. tradycyjnej, gdzie w spółce z o.o. funkcjonuje absurdalny system podwójnego opodatkowania, to znaczy spółka najpierw płaci w momencie zarobienia pieniędzy, płaci CIT 9 lub 19%, a następnie przy wypłacie zysków wspólnicy płacą znowu PIT, znowu na poziomie 19%. Stąd naturalna była ucieczka części biznesu właśnie na spółkę komandytową, która spółka komandytowa działała tak, jak tak naprawdę spółki działać powinny. No, zysk jest opodatkowany w jednym miejscu, jednorazowo, jest to proste pod względem urzędowym, ten podatek był też niski, tak więc to sprzyjało rozwijaniu firmy, akumulowaniu kapitału. Liczba tych spółek osiąga w tej chwili około 50 tysięcy w całym kraju, więc tu mówimy o naprawdę poważnym sektorze rynku, dlatego że wiele z tych spółek trzeba przeliczyć tak na funkcjonujące w nich etaty. W niektórych ich etatów jest kilka, w niektórych kilkanaście, w niektórych kilkaset, tak? Więc mówimy tutaj o naprawdę szerokiej grupie przedsiębiorców i pracowników.
Wszystkie te spółki zostaną w tej chwili dodatkowo obciążone tym właśnie podwójnym opodatkowaniem CIT-em. Rząd wskazuje, no, że to jest niejako takie domknięcie systemu, uszczelnienie, tak, że ci, którzy przechodzili ze spółki z o.o. na spółkę komandytową, to tak naprawdę niby oszukiwali, tak, to znaczy dokonywali optymalizacji podatkowej, która była oczywiście całkowicie legalna i w niej nie było nic ani nielegalnego, ani niemoralnego, natomiast no, rząd tutaj dostrzegł tak, że jest ta luka i zamiast dostosować tak naprawdę cały system do tego właściwego modelu, właśnie tego, w którym funkcjonują spółki komandytowe, no to następuje działanie w drugą stronę i dostosowanie spółek komandytowych do modelu podwójnego opodatkowania. Ministerstwo Finansów zasłania się przy tym, co prawda, tym, że <clears throat> tam są w ustawie przewidziane pewne ulgi podatkowe dla komandytariuszy. <clears throat> Natomiast po wgłębieniu się w nie widać wyraźnie, że te ulgi mają charakter pozorny, to są kwoty rzędu kilku tysięcy złotych, które te ulgi przewidują i tak naprawdę w żaden sposób nie wpłyną na złagodzenie, tak, tego efektu gwałtownego wprowadzenia wyższego podatku. Bo to jest coś, na co też trzeba zwrócić uwagę. Ten podatek będzie wprowadzony w sposób gwałtowny i błyskawiczny. Tak, tutaj jest projekt ustawy Ministerstwa Finansów, przewiduje, że już od początku 2021 roku obie te zmiany, czyli i zniesienie ulgi abolicyjnej, i opodatkowanie CIT-em spółek komandytowych, już od początku roku mają wejść w życie. Przypominam, że rozmawiamy o projekcie ustawy, który leży w ministerstwie, czyli zanim on wyjdzie z ministerstwa, zanim dotrze do Sejmu, zostanie tam uchwalony, przejdzie przez Senat i przejdzie przez podpis prezydenta, to mówimy o ustawie, która przy szybkim tempie procedowania może zostać faktycznie uchwalona i podpisana przez prezydenta w listopadzie, z dużym prawdopodobieństwem w grudniu. Więc tak naprawdę od momentu uchwalenia tej ustawy, o ile ten okres vacatio legis nie zostanie przedłużony, to może się okazać, że w ciągu 2 tygodni, czy 4, czy 6 tygodni firmy, które do tej pory działały w określonym modelu finansowym, podatkowym, tak, miały określone strategie finansowe i plany na swój rozwój, znajdą się w zupełnie innej rzeczywistości, gdzie muszą płacić 9 czy 19% dodatkowego podatku. To jest działanie, które idzie w poprzek jakichkolwiek standardów wprowadzania nowych podatków. Tak? Zalecane w nauce prawa podatkowego standardy to są takie, żeby zmiany podatkowe wprowadzać z wyprzedzeniem co najmniej rocznym. A tutaj mówimy o sytuacji, w której w ciągu kilku tygodni 50 tysięcy firm będzie musiało dostosować się do zupełnie nowej dla nich rzeczywistości finansowej. Mało tego, spójrzmy na moment, w jakim te zmiany miałyby być wprowadzane. Jesteśmy w samym środku trudności gospodarczych, tak, kryzysu w wielu branżach, związanych oczywiście z epidemią. W bardzo wielu wypadkach, powiedzmy sobie szczerze, nie tyle z epidemią, co z rządowymi ograniczeniami i trudnościami, które wprowadził rząd, narzucił firmom administracyjnie.
Wiele firm po wiosennym lockdownie jeszcze się nie pozbierało. Przed nami są prawdopodobnie globalne trudności gospodarcze, no bo ta epidemia trwa na całym świecie, wpływa na obniżenie i globalnego popytu, i globalnej konsumpcji. <clears throat> Polskie firmy prawdopodobnie będą musiały się zmierzyć ze spadkiem eksportu, z całą masą problemów gospodarczych, które przetaczają się przez cały świat. I to jest moment, który nasz rząd wybiera na to, żeby przyłożyć spółkom komandytowym większe podatki, a Polakom pracującym za granicą, którzy nieraz też znaleźli się właśnie w związku na przykład z zamknięciem granic w trudnej sytuacji życiowej i finansowej, im dokłada jeszcze właśnie większe obciążenia, większe podatki. To jest sytuacja stanowiąca przeciwieństwo tego, jak powinna wyglądać polityka rządu. Moment, w którym gospodarka znajduje się w kryzysie, to powinien być moment, w którym rząd daje większe możliwości działania, ułatwia, tak, uelastycznia zasady, jakie towarzyszą i pracodawcom, i pracownikom. Moment, w którym powinny być obciążenia redukowane, w którym życie podatników powinno być ułatwiane po to, żeby oni byli w stanie przetrwać ten kryzys, a nie upaść, tak, w wyniku okoliczności, które nie są od nich po prostu zależne. Jeżeli w ogóle mielibyśmy brać pod uwagę wprowadzenie takiego podwójnego opodatkowania w spółkach komandytowych czy w pracy zagranicznej, to to powinno mieć miejsce w samym środku gospodarczej prosperity, tak? Czyli ładne kilka lat temu, być może za kilka lat ten wyż gospodarczy wróci, natomiast no, w tej chwili to na pewno nie jest moment, żeby coś takiego wprowadzać w życie. Ministerstwo Finansów wykazuje się przy tym wyjątkową obłudą. Kiedy zajrzymy na stronę internetową Ministerstwa Finansów, to możemy tam przeczytać, że ta ustawa, którą właśnie proponuje ministerstwo, to jest, cytat, obniżki, ułatwienia i uszczelnianie. Kiedy wczytamy się w ustawę, no to oczywiście okazuje się to całkowitym kłamstwem. Jeżeli chodzi o obniżki, to jest faktycznie jeden dział tej ustawy, który może taką definicję spełniać, mianowicie faktycznie są tam wprowadzane, <clears throat> żeby oddać sprawiedliwość, korzystne dla podatników zmiany w zakresie tak zwanego ryczałtu ewidencjonowanego. To jest taka uproszczona forma podatkowa prowadzenia działalności jednoosobowej. I tutaj faktycznie jest obniżenie stawek, podwyższenie limitów, zmiany, które sprawiają, że sporej grupie freelancerów, wolnych strzelców działających na rynku będzie trochę lżej podatkowo. Natomiast to w żadnym stopniu nie kompensuje tych zmian, które są przewidziane w działach ustawy, o których mówiliśmy wcześniej. I tak naprawdę pełni to tylko funkcję właśnie listka figowego, dzięki któremu rząd może twierdzić, że oni tutaj wprowadzają obniżki. Jeżeli chodzi o uszczelnianie, no to oczywiście walka z oszustwami podatkowymi jest uniwersalnym usprawiedliwieniem, jakie rząd Mateusza Morawieckiego stosuje <clears throat> dla wszelkich zmian podatkowych, najczęściej zwiększających właśnie opresję podatkową, fiskalizm i nakładającą wyższe podatki. W uzasadnieniu do tej ustawy można przeczytać bardzo szeroko, jak to spółki komandytowe są wykorzystywane przez zagraniczne firmy do wyprowadzania kapitału z Polski. Mówiąc szczerze, doświadczenie podpowiada, że spółki komandytowe w Polsce to są w zdecydowanej większości firmy rodzinne, które żadnego kapitału z Polski nie wyprowadzają. A jeżeli są jakieś zagraniczne korporacje, które faktycznie dokonują przekrętów podatkowych, to opierają się na zupełnie innych schematach, chociażby takich jak zawyżone opłaty licencyjne za korzystanie ze znaków towarowych. Nie widać, żeby rząd jakoś szczególnie temu obszarowi się przyglądał. Za to właśnie wsiadł na spółki komandytowe. Jeszcze bardziej kuriozalne jest stawianie zarzutu, że ulga abolicyjna jest wykorzystywana do przekrętów podatkowych i do wyprowadzania z Polski pieniędzy. Tutaj oczywiście <clears throat> no, kwestia definicji. Być może rząd uważa, że jeżeli ktoś płaci niższe podatki za granicą niż płaciłby w Polsce, to jest to forma oszustwa podatkowego. I z tego rozumowania, jakie jest w uzasadnieniu przedstawione, to rzeczywiście by wyglądało, że taki jest sposób rozumowania autora projektu, tak? Czy to jest minister Kościński, czy sam premier Morawiecki. <clears throat> Że tu niestety na tę opowieść, tak, że ten projekt ustawy służy walce z oszustwami podatkowymi, no nie powinniśmy dać się nabierać. W każdym oczywiście branży, w każdym sektorze jakieś oszustwa podatkowe zawsze się pojawiają. Natomiast no to jest po prostu wylewanie dziecka z kąpielą, żeby całą branżę czy spółek komandytowych, tak, czy całą szeroką rzeszę Polaków, którzy pracują za granicą, obciążać kosztami walki z tą niewielką grupą, którzy akurat w tych sektorach jakieś przekręty robią. Słuchajcie, no więcej chyba nie ma co się nad tym rozwodzić. Ja nie ukrywam, że od ładnych kilku dni zajmuję się głównie tym tematem. Mam tutaj oczywiście mocne wsparcie ze strony całego personelu Konfederacji. Zachęcam Was, jeżeli temat Was zainteresował, to zachęcam Was do zapoznania się z innymi materiałami, które wypuściliśmy. Na moim profilu na Facebooku znajdziecie opublikowane w ciągu ostatnich 2 dni felietony i grafiki dotyczące tego właśnie tematu. Dzisiaj około południa była konferencja prasowa w Sejmie, na której razem z posłem Jakubem Kuleszą oraz liderem krakowskiej partii Korwin Bartoszem Bocheńczakiem przedstawialiśmy nasz pogląd na tę sytuację. Zachęcam Was do obejrzenia tych materiałów. Jeżeli uważacie, że jest to temat ważny, to zachęcam do komentowania, przedstawienia swojego punktu widzenia i przede wszystkim do udostępniania, do zapoznawania innych z tym tematem, dlatego że to po prostu jeżeli my tego nie zrobimy, to nikt inny się tym nie zainteresuje. Teraz mamy moment, w którym możemy zacząć wywierać presję na rząd i ministerstwo, pokazywać, w jaki sposób te zmiany są szkodliwe i bezsensowne i no, dać ministerstwu szansę na skorygowanie tego, czy wycofanie się z tego projektu. Oczywiście my jako Konfederacja będziemy walczyć z tym projektem na każdym kolejnym etapie. Natomiast być może właśnie teraz uda nam się dotrzeć do decydentów w Ministerstwie Finansów z tą presją, którą w internecie wywrzemy i damy im szansę na wycofanie się jeszcze z twarzą z projektu, tak, zawieszenie prac, zanim to stanie się bardziej znane. Warto to udostępniać, warto o tym mówić, dlatego że po prostu to, co się dzieje, to dzieje się pod przykrywką tematów zastępczych. Tak? Jeżeli włączycie telewizor, czy to będzie TVP, czy TVN, to wszędzie będzie dyskusja o tym, co się dzieje w Zjednoczonej Prawicy, kto komu zabiera jaki stołek, a realne, merytoryczne zmiany, które wpływają na poziom życia tysięcy i milionów Polaków, pod przykrywką tej medialnej burzy, tego medialnego szumu mogą przejść zupełnie niespodziewanie, zupełnie niezauważone. Także no jedyna nadzieja w tym, że po prostu to nasze pospolite ruszenie faktycznie będzie w stanie wywrzeć jakiś efekt. No, próbujmy. Próbujmy, a ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Zachęcam Was do tego, żebyście oglądali odcinek za tydzień. Tak, spotykamy się jak co tydzień 1 października o godzinie 19. Ja tu będę. Mam nadzieję, że Wy też. Życzę Wam miłego wieczoru.